Ja może utrzymać, pokazywał znak, który pokazywał radiki szorgografii, teraz pokazuje takie grafiki, które robi tylko dla siebie. Trudne sytuacje. I teraz zastanówmy sobie raz na tym stanie. Wraz z Polską

не А так как это изображается, И графика компьютера. И компьютер. И есть какая-нибудь сфера дизайна, в которой вы не участвуете? Не спеваю не играю на инструментах. А да, как вс ⁇ все. Ну, тоже редко. Сколько тут вс ⁇ делают? Правильно, вс ⁇ Что кухня? Я повар. тут вот, наверное, стали. На у нас Wrowadze. Wębienie, <śmieniciela> w Prowadzi z jestem jest asystentem technicznym, jak to nazywa. no, Na Asystentem I o takim o takim obrazie, no ja bym przyjeżdżam z w tego z Uniwersytet Pedagogiczny, potem Akademią Bankowych Spraw. znaczy my tylko, aby nie maliśmy na konferencjach sposobu uczenia tutaj metodyku. A od czterech lat ja, ja tak, działają, studentów uczelniaków do ludności. Tak, to i też jest się jak to też jest jest takiego, które ale jest eh, dla przyjaciela, z dzieckiem, on, on ma ze nie, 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 嗯。嗯 <music> Працює в двох, в двох університетах, готує дуже багато студентів. Серед них полюбляють до нього їздити українські студенти. І я думаю, що всі присутні вже знають Ромуальда, він не першу робить виставку, але в цих стінах його виставка перша. І то просимо до слова. Ja będę mówił po polsku bardzo powoli i sądzę, że Państwo zrozumiecie. Jak nie, to ksiądz Wojciech. Gospodarz że tak powiem, tej wystawy przetłumaczy. Ten zestaw grafik, który jest pewnego rodzaju moją modlitwą, jest wystawiany po raz drugi w moim życiu. Znaczy podobny zestaw. Ja na, oku, na ogół tego rodzaju grafiki nie wystawiam. To są grafiki robione w technice szorkografii, robione zawsze przy jakiejś okazji. Albo ktoś jest bardzo chory dla przyjaciela, albo tu się dziecko urodzi, albo inne historie, albo ja miałem trudne zdarzenie. Ja wtedy wykonuję tak dla siebie, dla. dla в личной потребности. Как подпомыс здоровья тут галереи, я обещаю князю, что я это привезу. Скоро обещаю. Рамуаль, у него очень uh, множество картин, написанных в разной технике. Но именно в технике вот сериографии, на шелке работы, он uh, такого типа работы вот, которые связаны с Костелом он пишет только, э, делает только для себя и для своих знакомых, когда э, по случаю рождения ребенка или когда какие-то трудности у него в жизни, тогда это его молитва к Богу таким образом. Он э, в таком виде э, выставку делает только второй раз в жизни, хотя он выставляется очень часто, но именно вот эта выставка даже для него уникальная. I ona jest zrobiona dla naszego księdza Wojciecha. Ja nie znam. Stąd jest mi trudno też i, i tak czuję duże wzruszenie, ponieważ jest to bardzo osobista rzecz, bardzo osobiste wypowiedzi i każda z nich ma bardzo trudną historię. Które jak ja patrzę na nie, to ja je mam przed oczami. Ja zajmuję się wieloma gałąziami sztuki. Oprócz, tak powiem, grafiki, malarstwa. Uprawiam witraż, fuzing. Projektowanie mebla. No i ostatnio, w przyszłym roku, chcemy otworzyć sztukę stołu. Taka część, która będzie zajmowała się Wizualnym przekazem e, e, dan produktów. E, po prostu to jest kolejne moje zainteresowanie. Które z radością się od, e, oddaje. I w międzyczasie bardzo proszę tam taki maleńki. E, e, to jest poczęstunek nalewki mojej Şесяć. produkcji. No nie? I muszę coś skazać. Dobra, tak, Adam, chwilinę cię proszę, żeby posłuchać. Dokładnie, Rick, to mu nazad. Pan Romuald, kiedy tutaj przyjechał, my na sali troszkę zustrzeczali, bo zawsze jak przyjeżdżał do Sum, to obowiązkowo do chramu przyjeżdżał my, że znajomi ma i że bo w Kazimie Żydownym, po się. Pan Romuald, dużo, pan Romuald jest dużo skromną ludzką i troszkę nieprawdy skazał i ja chcę troszkę powiedzieć jak ona nas prawdziwa, tak że proszę. Proszę. <ślamy> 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 bo Pan Romuald po pierwsze powiedział, że no, kiedy przyszła koncepcja tej galerii, tę koncepcję zrobił Pan Romuald. Kiedy Pan Romuald zobaczył nasz chram w Sarydynie, Pan Romuald opowiedział żeby pofarbować i tak jak zaraz jest, to mu można będzie zobaczyć i jak zaraz w środku chrab wygląda jak pan Romuald to raskazał, dawajcie to zrobimy tak, ściany takie kolory. Co jest pierwsze? Kiedy pan Romuald zobaczył w ciepo to było drugie pomieszczenie. drugie w zachali. I pan Romuald skazał, a czemu by tutaj galerii nie zrobili? A ja mówię, a jak? No i zaczęło się rozumiecie? Taki proces z września minuloch roku. E, I w zachali pan Romuald rozkazał, że absolutnie nic tutaj nie trzeba do torchaty, żadnej szpakliowki, żadnej farby, naturalny kierpić ma je tak zamyślić. My zaleszyli tak, prawda? Ja dużo żalił że na wycieczce galerii my chcieliśmy, żeby pan Romuald zrobił wystawkę tych ikon, ale nie było, nie wyszło, bo pan Romuald był dużo zajęty. Ale siochodni dla mnie jest jakby tak oficjalne wycieczka, bo autorem w galerii jest nasz pan profesor. To jest pierwsze. Druga, dużo ciekawa rzecz, jaką też trzeba rozkazać, e, nazwanie tej galerii jest to nasza galeria. Nasza. Tutaj chazań, dobre żurnalist, nie powiedział, że jest Bóg. To prawda, jest Bóg. Ale my tu wszyscy chazańczycy jest w cich galerii. Bo to jest nasza galeria, która jest dla nas wszystkich. I to ja mu bardzo zadowolony po prostu że ja posłuchał chociaż się Pana Romualda, czy tak mamy robić, czy to wszystko wyjdzie, no, wszystko, no, wyszło I ja dużo rado, że ta galeria codziennie pracuje w takich różnych, różnych napięciach, ale sama ta główna wystawka na, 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 w tym roku, to jest Pana Romualda. Ja Pana Romualda bardzo witam i bardzo dziękuję za te, za drużbę, za Sowiet i za to, że on codziennie jest takim naszym druhem i nam dużo pomaga, żeby Ця галерія і наша парафія просто була відкрита для нас всіх, і була таким місцем, Також такою візитовкою також сон. Так що дуже дякую і най найбільше дякую пану. Так, Я перепрошую ось цю, о, якщо ви не будете заперечувати, ми на фіші повинні були. Назвати місце ага. де буде, і ми написали католицька галерея. Так що а, якщо, католицька? якщо ви щось нового, то ми будемо її називати. Ось тут написано, що висновка в шоно ні, католицька написала Запрошую до столу. Бутерброд, який дівав сам пан Ромуан, так дуже смачно, з тим більше рекомендую. Ти. Матеріальне відносить. Ага. Добре, добре. Наливку це Аппарат не держим. <laughs> да, не <я, я, смех> знаю. Что-то такая широкая стала. Просто в такие... Все у нас значит. Hallo. Ek dink jy moet dit dan moet vir my doen, nie? Ek dink dit is net 'n minimum wat ons kan doen.